Golem. Po co nam golem? Wywalić go! Bezużyteczny. Cześć, z tej strony Waffel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu na Bedwarsach. To jest mapa Dojo, trzyosobowa. Tutaj już widzę, ktoś tam na środku jest, pewnie miał buildera. To się go rozklepie. Kto to jest? Kapci Napci. Chyba. Nie, jakaś madzinka. A Kapci Napci ma forsa i łuk. Tak. To ja tam nie idę. Na razie. Dobra, oni mają sobie łóżko, wystarczy ki... No kurde, nie zrzucaj mnie. Wystarczy kill off i niewidka. I będzie essa. Kill off i niewidka załatwione, jeżeli nic nie zepsuje, no to będzie rozwalone łóżko. A mam nadzieję, że nie zepsuje. Rozwalili most? Most rozwalili. Dobra, to, to jednak oni zepsuli. O, ale mamy tutaj drugi team do rozwalenia. Zjarany gepard, ale nick zarąbisty. Problem jest w tym, że nie mam żadnych potek. Ale możemy odwrócić jego uwagę na przykład takim y, soczystym silverfishem, którego nie używałem już od... Y... Ja w ogóle nigdy nie używam silverfishy. Ale teraz może się przydać. Okej, więc y, on nas chyba tutaj napada. Tak? Nie, gdzie on jest? Na środku jest. Low H P. No nie zasłanie. Boże! Dobrze, rozwalony. A co tu się wyrabia? Proszę państwa.
No Polandzy, chcesz zginąć czy nie? Jedno H P, ale nie spadnie chyba. Nie? Nie, nie spadł. Nieważne. Dobra, ja myślę, pójdziemy tam. Dwóch się rozwali raczej. Kapci napci dobrze się całkiem bije, ale myślę, że ja lepiej. Tylko, wiecie, dwa na jeden, no to tym drugim może przeszkadzać bardzo. Zależy jak się bije. Okej, kapci napci załatwiony. Teraz ten drugi Madzinka. No ona mogłaby nieźle przeszkadzać. Tylko robi na jeden dziewięć. Ale na szczęście została ona sama, nie? Tam widzę, ktoś już leci. Taki tam Szymek na przykład. O, jak ja jestem, no to już nie atakujemy, nie? Nie ma opcji. <laughs> Za mocny typo. Poland przy mnie gra bardzo defensywnie. Więc będzie prawdopodobnie patyk. E, będą golemy, więc będę musiał je powystrzeliwać. Znaczy musiał, no po prostu tak jest najłatwiej golemy powystrzeliwać. Plus jeszcze mają pewnie szarpa. Co może mi całkiem utrudnić. Ups, patyk. Poland, gdzie jesteś? Tu? Awk. Super. Albo wywaliła moneta. No i G G. Otóż Mario, arena, na której uwielbiają, po prostu uwielbiają zabierać mi środek. Szczególnie ci, co mają na przykład takie trzy osoby mają forsa, a jedna buildera, no i wtedy e, trochę przypał. No i uwielbiają też oczywiście zrzucać bardzo, więc ja lecę na środek bez hitów.
Ktoś tu jest po drugiej stronie, może uda mi się jeszcze go zrzucić. Eee, nie, on chyba chciał przeskoczyć. I coś mu nie pykło. Albo go zrzucili. Bo bloków mu na pewno by starczyło. Raczej go zrzucili. Ale dobra, tak czy siak, cokolwiek się stało, to dobrze dla mnie. Bo go nie ma. Uuu. Niebies... Zieloni znaczy się trochę dużo ich jest. Poland, Szymek, Kapci Napci, Madzinka też um jeden dziewięć. Może być mały problem. Ale myślę, że, że sobie dam radę. Może, może zginę raz czy dwa. Trzeba będzie utrzymać łóżko. Ktoś tu jest, ktoś tu jest, ktoś tu strzela. Ktoś tu ma force. Ktoś tu już nie ma forsa. Ktoś tu umarł. Ej, i znowu ktoś tu umarł. Jakie tu mam? Dwie niewidki. Dobrze. Wspaniale, tamten poszedł tam. Kurde, nie udało mi się rozwalić. Kurde, ale mi nie idzie. Spinka taka po prostu. Kurde. Raz mi idzie tak zarąbiście, a raz taką spinkę łapie i wtedy tak lamie, że to jest po prostu masakra. Dobrze, więc zostali nam oni, niebiescy, ale z nimi będzie problem. Trzeba to zrobić szybko. Bo jak nie, to oni będą mieli jakiegoś takiego wyczepistego prota i w ogóle wszystko tak... Yy, wiecie. Można się pokusić jeszcze o patyka. On by mógł nam pomóc. Pójdę tam z perełką. Mają drugie diaksy. Nie trafiłem. Kurde, im większe zagrożenie, tym bardziej lamię. Tym bardziej stresa łamię, tym bardziej łapię, tym bardziej lamię. No i w tym jest problem. Bo tutaj jest y, dosyć duże wyzwanie teraz. No nie, co ja kupiłem? Skoro nie trafiam w strzały, to tym bardziej jak ja mam trafiać w, w, w ludzi?
Ehm, skoro kupiłem łuk, to już się o patyka nie, pok- nie pokusimy. Tam coś odwalili. W ogóle, co to ma być? Już myślałem, że nie trafię. Ups. Aj. No chyba nie zdała sobie sprawy z tego, że nie ma... Nie ma łóżka. Albo po prostu za bar- bardzo zaryzykował. Świadomie. I ginę. Ale zostało ich dwóch. I to tych y, gorszych. Więc dobrze. O, i tu, tu mi się przyda ten łuk. Może nie jest jakiś bardzo mocny. Szczerze to jest taki bardzo słaby, ale przynajmniej będzie czym zrzucać. A ty co? Budujesz ten most od, od ilu? Jak długo już budujesz ten most? Od początku areny. On w ogóle nic nie zrobił, tylko ten most budował cały czas. Całą arenę. Dobra, plan taki, lecimy tam na niewidce i speedzie. I zabijamy ich po prostu. Szymek chyba jest tam pod wyspą. Jak sową. Się schował. O, został sam! Madzinka wyszła. Nie, on jest tutaj. Już myślałem, że nie spadnie. Ale spadł. No i G G. Okej, więc jesteśmy z powrotem znowu na arenie Mario. I teraz nie mamy za bardzo takich mocnych teamów. Mamy w drużynie Szymka. On pewnie będzie strzelał dużo z łuku. No ale nie widzę nikogo za bardzo dobrego. Kasperowski coś tam yy, jeden dziewięć i Force, ale no nie za dobry jest. Okej, zieloni się budują już tam. Ile ich jest? Czterech. Trzech. Sprinter chyba Force, z tego co pamiętam. Jak kojarzę, to wiele, wielu graczy tutaj kojarzę, ale tak nie znam za dobrze. Jedną sobie odłożymy tak na wszelki wypadek, jakby coś się jednak... Warto jest jednak mieć tą jedną niewidkę gdzieś. Tak na wszelki wypadek, jakby ci na przykład zajęli środek trzy osoby z Force'em, na przykład. Kto tu zbudował coś? Szymek, coś ty zrobił. Czemu to zamurowuje? W, co ty robisz? E, okej, dwóch.
Sami się... Sami się ten... niszczą. Ja nawet nie muszę nic robić. O, ci też strzelają. I teraz pytanie, do kogo tu iść? Zabrał mi M, tak? Wszystkie. Te. Nie oddasz? Nie. Niektórzy robią tak, że biorą i mi oddają. No bo wiedzą, że mi się bardziej przyda, tak? Ale niektórzy wolą dla siebie zostawić. Łóżko jest takie. Trzeba będzie kupić kill off. Albo, jeżeli mnie nie zauważą, to już wiem, dlaczego wszyscy powychodzili. Bo nie chciało im się grać z typem, który dla siebie wszystko bierze. Nic dziwnego. No ale przez to, że... Co on z tym zrobił? Nic. Zebrał dużo. I zanim zdążył coś kupić, no to ja go rozwaliłem. No i tak właśnie przegrywa się gry. Golem. Po co nam golem? Wywalić go. Bezużyteczny. We, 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 gdzie z tym? We, idź stąd. Po co nam to? Kik Kamilatus u, u, utrudnianie gry. D- dobra. Jeden się nawet... Jeden, jeden to... Ja go wzrokiem zabiłem. Jeden tutaj się bije tak dosyć... E, dosyć najsik. Kurde. Powaliło mi się. Cheaty, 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 cheaty. Nim więcej, cheat, nim więcej napiszesz razy cheaty, tym szybciej go dopadną. To jest yy, zawsze, to, to jest potwierdzone info. Tak musi być. Nie ma innej opcji. Dobra, na nich trzeba iść z siekierką. Dałeś żółtemu zdobyć środek i uciekłeś. Wiesz, brawo.
Nie mam M E, więc będę musiał na tamtych tam. Jak wezmę, zbiorę jakieś te M E i pójdę na niewidce z siekierką, to ich rozwalę. A ty co? Będziesz rozwalać most. I, ale w ten sposób rozwalisz tyle, że będzie mogła przeskoczyć. Jestem gotowy na atak. Mam tutaj jumpa oraz niewidkę. I myślę, że z tym setupem... E, Niko spoko, gdzieś tu blisko. Który mnie bił tak mocno dobrze? E, ktu... Zaraz. Ten, którego ostatniego zabiłem tam na początku. Mm, ten spadł. Ten spadł. Senior Polako. Dobrze się bił. Znaczy tak, wiecie, w miarę. O, Szymek dołącza do akcji. Fuck. On już wolał zginąć, niż umrzeć yy, z mojej ręki. Znaczy wolał popełnić samobójstwo, niż umrzeć z mojej ręki. Ona ma patyk. Już nie ma patyka. To został? Torcik. Wspaniale. Jest nawet blisko. Jest. Tutaj bije się z moim teamem. Ukrad- chcę ukraść killa, ale mi nie, nie dają mi. Ukradłem. Wspaniale. Najlepsze jest to, jak, jak się biją, ty przychodzisz na koniec, na koniec walki, klepiesz raz i zabijasz. Nie idzie mi się klepa, tak, tak fest. Ha! Ukradłem killa. Znaczy jeszcze, wiecie, zdobyłem. W ogóle nie ma to jak uczyć się trzech lat nauki historii w cztery dni. Ale ogarniam najważniejsze rzeczy, <laughs> przynajmniej. Bo wiecie, za, za dwa tygodnie egzaminy trzeba się tego uczyć. Przynajmniej wiem, kiedy powstał Rzym i w ogóle w którym wieku był, były te wielkie odkrycia geograficzne. Wcześniej to w ogóle nic nie wiedziałem absolutnie.
Uwaga, torcik już idzie na środeczek. Taki wiecie, speedrunik robi sobie. E, ale chyba mnie zauważyła i uciekła. Zgadza się? Nie, nie zgadza się. Ona ciągle idzie. To się ją pobije. Robimy w ten sposób, w ten sposób, żeby nie uciekła. I teraz bijemy. E, no coś ci się nie, nie udało chyba, nie? Czerwony na środku. E, tylko czy ona poszła do mnie, tak? Ta, wiecie, wymiana łóżek. Ona pójdzie do mnie, ja pójdę do niej. No i wtedy oboje nie mamy łóżka, ale... Kto wygra? Raczej ja. Umiem sobie radzić bez łóżka. Zrobimy w ten sposób. Niewidek warto mieć naprawdę multum. Weźmy trochę, zbierzmy tego. Ona jeszcze do mnie idzie. Zapraszam. Bardzo proszę. Chciałaś z łuku, to masz. Znaczy to chyba Sar. Tak mi się kojarzy z Sara. Więc mówię w formie żeńskiej. Nie no, ja tam chciałem na miecze, ale... Skoro wali we mnie z łuku, nie będę inny. I tak jestem. W ogóle zauważyłem, że w Labymodzie gdzieś to musi być. Ctrl R. To coś pomaga nam... Um, analog movement, co to jest? To jest chyba... Nie mam pojęcia. To pomaga nam grać na kontrolerze. I właśnie z tym chcę zrobić następny odcinek. Że będę na kontrolerze próbował grać w Bedwarsy. Wyobraźcie to sobie, kurde, lamienie w walce normalnie z myszką, a co dopiero z kontrolerem. Masakra. Więc pewnie to by był taki krótszy odcinek. Teraz mam dosyć dużo czasu, to myślę, że zaraz mogę to nawet zrobić. Po tym odcinku. Jeżeli w ogóle mi się uda. Dobra, lecimy do niej. W- a nie. Wikusiący ferki, to chyba facet. Bo mi się skojarzy, no wi Wikusio, no to... Wiktoria, halo.
On mnie już widzi. No w sumie jak nie zauważyć takiego zapierdzielającego mostu. E, niektórzy nie, nie widzą. Bywają takie osoby. Nawet mnie nie uderzył. I bardzo dobrze. Teraz nie, nie masz nawet gdzie uciec. O! Uciekniesz na lobby. Wspaniale! Także w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!